Trzy życzenia.
Patrzcie, tam jest kot na drzewie.
No widzę, nie jestem ślepa.
Musimy mu pomóc.
No dobrze, wskakujcie szybko.
Uważaj na swoją pestkę.
Ojej, nie udało nam się.
Dziękuję za pomoc. W nagrodę spełnię wasze trzy życzenia.
Wow, super! Ja chcę latać.
A ja chcę mieć rodzinę.
A ja nie wiem. O, już mam pomysł. Chcę mieć niebieskie włosy.
Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń.